Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem z Hugo i gramy w Don't Starve dalej.
To jest prawda.
Tak.
Masz więcej silka, czy nie?
Nie no, ja się... <laughs> Czym ja się mam bić, no?
Ej, to jest jednak 6 tego, 6 silka i 4 pigskina.
No to akurat będzie. To skraftuj, skraftuj.
Ale nie mam silku aż tyle, więc nie skraftuję.
Niedobra wiadomość, Piotrek, niedobra.
Mam tylko 3 silku, a potrzebuję dużo więcej.
No to musisz się iść bić.
To ja zrobię mi bossy i idę bić.
Ja idę po koelefanta, ja idę po koelefanta, albo nie, albo tak, albo tak, albo... Dobra, pójdę po niego.
Czekaj, zrobię ci ten hełm i włócznie. I przyniosłem dużo drewna jak coś. Boże, drewna, kamieni.
Dobra, daj mi tam oczy i hełm, to pójdę go od razu szukać. W sensie dobiję go od razu.
Od razu po dwa zrobię. To, masz jeszcze, czekaj, to i masz jeszcze to.
Dobra, dobra. A. Ale dzisiaj, bo już to rozkopałem i muszę <laughs> tego ich szukać.
A ja idę się bić z pająkami. Tylko że mam tak <laughs> w ogóle nie odłożyłem rzeczy i mam pełne eku.
O nie, zanika mi to już. End of trail. No cóż.
Oj, oj.
To poszukam następnego, jak znajdę.
O, jest koło mnie, się zrespił.
Kto? O, to poszukam. Te czapki bym skraftował, ale to później.
O, no, skraftuj, skraftuj, przyda się. O, <laughs> mam króliki już te ciemne.
<laughs>
Się złapały 3 króliki jak coś.
Okok.
No to nie będę ich zbierał na razie.
Te plecaki trzeba ogarnąć. Idź tam szybko ogarnij.
No, idę, idę, idę.
Jak możesz.
Idę, bo sobie chcę sanity ogarnąć. Naprawdę tu nie ma przejścia. Dobra, tu będzie przejście. Aha, no tutaj też nie ma przejścia.
<laughs>
Wow. A tu jest przejście, no i...
Daleko jeszcze za tym koelefantem, nie chce mi się go już szukać. A, bo tu są te. Tutaj miałeś te groby.
Kolejny living log.
Gdzie ten koelefant? Halo. O, tu jest. Wiedziałem, że się tu schowa.
Ale masz go już, czy to? O, worm.
Jeszcze nie.
Nie, no wormhole chyba był znaleziony wcześniej.
Niestety jeszcze nie.
Dobra, bo to są tylko 2, 3, 4, 4 leże pająków, które mam odkryte. Chyba. Na pierwszym poziomie chyba dalej jeszcze. No.
15 dni do zimy, Piotrek. Jak się z tym czujesz?
Już mi zimno.
Dobra, jest elefant na szczęście. Nie jakiś warg.
Chłop, co chciał w szóstym dniu warga pokonać.
Dobra, biję się z nim. No nie, bo to Ctrl F trzeba było trzymać, no nie. Najgorzej na wszechświecie.
No, a co trzymałeś?
F po prostu.
Press F to play respect, normalnie zaraz będzie, jak umrzesz.
Ta od elefanta, proszę cię. Nie mówisz z amatorem.
Nie mówisz z amatorem? Jakby rozmawiam chyba właśnie z amatorem języka polskiego.
Raz, dwa. Dobra, ja biję 6, chyba można 8, ale biję 6.
No i. No co ryzykować.
No, chyba można 8.
A ile to mówiłem, że tam ma być?
Co?
Ile miało być tego silku na jedną osobę?
O 6.
W bazie mamy 3. To jeszcze 4, 5 jak zdobędę, będzie dobrze.
No, byłoby kozacko, Piotrek.
Tylko że nie mam żadnych kokonów już. Mogę rozwalić niby jeden, ale no. Nie, bo sobie chcę sanity też podbudować. Dobra, idę, zobaczę po tej stronie, może coś będzie.
Ja się wracam do bazy. Zrobię dying graki w sumie.
Oho, no, no. Weź pozbieraj tych świetlików w nocy. Teraz pójdź tam w tamtą w prawo od naszej bazy. Nie wiem, czy mamy tak samo ten.
Mam 5 przy sobie, więc... Ale to dobra, to pójdę jeszcze.
Nie wiem, czy mamy tak samo obróconą mapę.
No, tam w prawo, dobra, wiem gdzie. Tam, gdzie są te groby, tak?
Tak. O, znalazłem więcej pajączków. Au. Ale że mi nie chce silk dropać?
Ciekawe, co mi z tego wyjdzie. Chyba Meatballs, ale nie jestem pewien.
Dropnęło mi 10 mięsa, 4 silku i 4 tego. Spider glandów.
A co ci nie chce dropać?
No silk.
A, to scam.
Jest przypał, bo teraz jest noc, a ja biegam z tym. O, ale to jest więcej pająków, dobra, to koks.
Dobra, mam jedną czapeczkę. Czy tobie skraftuję?
Ajajaj.
No, skraftuję ci.
O, ja biegam na razie z tą, z pochodnią, bo nie chce mi się wracać. Muszę ogarnąć.
Gdzież to złoto?
Pochowajmy te złoto i kamienie do tego, do skrzynki.
Dobra, kładę ci to tutaj i sam idę szukać tych świetlików, tylko nie wiem, czy zdążę, chyba nie zdążę. Nie, tutaj są blisko, to zdążę.
O.
Myślałem, że dalej są od tej bazy. Jak są tak bliziutko, to luźno. W sensie nie zbiorę 5, ale 3 zbiorę. O, prezencik! PogChamp! PogChamp! Piotrek, ciekawe jaki drop! Oby coś dobrego.
Czekaj, bo mi jeszcze nic. Ja jeszcze nie mam prezenciku nawet.
Ja otwieram, wyrąbane, nie będę czekał na ciebie.
Dobra.
Haha, oplułem.
Będziesz chciał ten kilk. O, takie. Oj, zabiłem, <laughs> przez przypadek zabiłem motyla, jak chciałem wybić z...
A, słabe. To nie zły motyl. Dobra, Dying Rack, how do you do? 7. Dobra. Co się po dwa jest na Dying Racka? Kurde, bardzo dużo lin, już wiedziałem, z czym był problem. Tylko gdzie by to dać?
Dobra, mam na jedną tę.
Tu bardziej do góry, tu dam bardziej w dół.
O, drugi poziom już jest jednego.
To dobrze czy źle?
Dobrze.
No, nie wiem, czy tak dobrze, Piotrek.
Dobrze, bo sobie sanity odnowiłem przynajmniej.
Ej, bo mamy mało trawy.
Da, dwa no.
Kam.
Ja mam tylko trzy przy sobie.
Miałem 4 są w bazie XD.
Ojej. A bo zrobiłem jeszcze dwie liny na... Boże, cztery liny na ten.
Dobra, idę zbierać.
Na plecaki. Ale nie, kurde, mam 14 mięsa. A to jest chyba po tyle samo procent szans na wszystko, co nie?
Chyba tak.
No.
A ile masz silku?
7.
To mało, Piotrek, mało. 12 trzeba, a jeszcze na namiot by najlepiej jakbyś pozbierał.
A 3 w bazie są jak coś. Kilku. A ile jest namiot potrzebne?
Pewnie też 6 albo 8, no. Lepiej mieć na zapas.
No walczę z wszystkimi, jakie widzę, więc no.
<laughs> Najlepiej by było, jakby już jakiś trzeciopoziomowy był i żebyś go przyniósł do bazy.
No tak, ale na razie niektóre na drugi poziom. Ubiję jeden jakiś, w sensie rozwalę jakiś drugopoziomowy.
Rozwalaj kilka, no. No nie no, to co myślałeś, że zabijasz tylko pająki?
Na razie tak.
Rozwalaj wszystkie te, jakie widzisz w ogóle.
Uuu, dwa silka mi dropnęło.
Rozwalaj wszystkie te kogony, jak dasz radę.
Pewnie. No zostawię jakiś jeden.
Jeden może być, ale więcej nie trzeba, bo naprawdę tutaj jest jeszcze sporo lasów, w których będzie wystarczająco tych pająków do zabijania na trzeciopoziomowych.
Kurde, myślałem, że już pusty jest i zacząłem bić. Co to był za dźwięk jakiś dziwny, what the fuck?
Kurde, będę musiał pozbierać te króliki, nie chce mi się. Upośledzone króliki.
Miałem jakiś dziwny dźwięk taki. Taki putą. Oho, a dalej.
Pucią?
Jakby coś się pojawiło obok mnie.
Coś się kończy, coś zaczyna.
Tak.
Exactly.
Dobra, już mam 14 silku.
Czemu ja chodzę z tą czapką? Nie, najgorzej.
Kliknąłem. Biegałeś z tą czapką, naprawdę?
No.
Nie, nie gadam z amatorem, no.
Dobry, cicho bądź.
<laughs>
Unlucky.
No tak, unlucky. Tłumacz się teraz. Oho, czemu świnka się bije? Nie, żaba się bije z tym.
Żaba się bije ze świnką?
Nie, z pająkami.
Chyba OP.
Mogę zaraz zrobić, żeby się... O! Robię tak, że świnka się z nimi bije.
Dobra, robię dwa dying raki, jeszcze będziemy mieli 3, 3 na razie wystarczą.
Nie wiem, świnka się bije z pająkami i to na tym. <laughs> Chyba pomogę jej. Nie będę niedobrym człowiekiem.
Dobra, to trzeba rozwalić. Gdzie moja łopata? Co jest? A mi się rozwaliła przecież. Dobra, to sobie zrobię za złota. Chyba że mam mało złota. 3 złota, to jednak robię normalną. <laughs>
Znowu ten dźwięk. To jest, chyba że to coś w stylu drzewa na przykład.
Możliwe.
Rośnie. Jakiś nowy dźwięk, tak to. Halo! Byłeś pusty, kokonie!
Zrespił się na nowo. Magik. Zjem sobie to, otwórz lodówkę. To się nam psuje, to też się nam psuje. Wszystko nam się, Piotrek, psuje. Nawet będąc w lodówce.
W ogóle ciągle się bijąc z nimi. Do 30 mi najbardziej podleciało ten...
Mhm. A nie mogłeś mieć więcej, czy jakby...
Nie no, mogę, bo to jakby jest takie kółko. I się robi z tego. Ja musiałbyś to zobaczyć.
No, pewnie bym musiał. Dobra, to odłożę. Trochę logów mamy. Ale jeszcze mało, trzeba pozbierać więcej.
Czego?
Wszystkiego, Piotrek. Wszystkiego mamy mało.
Nie no, silku już mam dużo.
Ile?
Czekaj, już podnoszę z ziemi.
Licz, licz, szybko, szybko.
28 mam przy sobie.
Mało.
Kościół.
<laughs>
Dobra, już mam 31. O, prezencik.
Ja rozwalam sobie drzewko.
Dobra, biegnę do bazy już. Zostawiam tutaj te kilka kokonów.
Ty, bo ja nie zrobiłem jeszcze jednego, muszę jeszcze jednego zrobić. Bo powiedziałem, że trzy zrobię, a zrobiłem dwa. Skamowałem widzów, nie.
I mnie.
Niedobrze, niedobrze.
Ja myślałem, że powiesz coś w stylu, a ciebie można. <gasps> Ej, tu są bawoły. Na takiej małej sawanie, patrz.
Serio? A że ja tam nie przechodziłem?
Trzy bawoły mam. No.
<laughs> To tak jak tamten jeden o wojnie skurczysyn.
<laughs>
Dobra, mamy sporo drewna, mamy mało trawy.
Dobra, biegnę do bazy. A podobno wszystkiego mało mieliśmy, a mówisz, że mamy sporo drewna. He, znowu skamujesz. To zrób mi tego, zrób mi mięsko.
Nie, no dobra, jeszcze więcej potrzebujemy. Ja idę więcej robić. W sensie, jak zbiję całą złotą siekierę, to wracam do bazy.
A, czyli nie zrobisz mi mięska, okej. A weź pozbieraj mięso z królików.
Jest mięsko w tym.
Dobra, biegnę, mam 25 monster meata.
OP.
15 spider glandów i 31 silku.
No kozacko.
Dobra, już widzę, dlaczego mówię, że mamy dużo tego drzewa.
Spokojnie, jeszcze zbieram. Denerwuj się.
A czy się denerwuję?
Oczywiście. Dobra, ja wracam do bazy.
I się szybko zniszczyło.
Co jeszcze potrzebujemy, Piotrek? Daj, zrób mi ten plecak, bo ja nie mam...
No się mi wszystko leży, pozbieraj się.
A, dobra. A co do tego? Linę trzeba było do tego?
Nie no, dobra, chodź. No, bo silku.
Nie no, mam 9 silku. A nie, nie mam silku w ogóle. Ale skamował S.
Opening, uwaga.
Ej, no czemu ty różowe dostajesz? Jakiś gówno szary niebieski, halo. A co to jest w ogóle?
Test late chyba.
Ale OP.
Ej, to fajne.
Chłopcu ma farta. Dobra, plecak, cyk.
Patrz.
No i kozacko. No, serio. Fajne, ja też takie chcę, halo. A czemu ty masz w ogóle ogon?
To jest ze spodni chyba jakoś. W sensie z tych, z jakby dolnej części.
Mhm. Dobra, masz pigskina.
Daj mi czapkę.
Silka zrobię.
Aha, w sensie czapkę nie zrobiłeś. Właśnie czapkę mi daj, o, jest na górze.
No tu leży.
I nie zrobiłeś mi tego.
Czego? A plecaka!
No, plecaka.
Nie.
To daj mi silku.
Czekaj, to ja zrobię najpierw tego namiot.
Pewnie, poszedł, ogarnął silk, ogarnął wszystko i mu jeszcze nie dostanie.
Kije potrzebuję. Jeszcze więcej tych.
Czemu nie poprosiłeś mięska?
Oplułem, oplułem.
O.
Taki jestem.
Ja już wiem, dlaczego się nam psuje jedzonko.
Czemu?
Bo jakąś lodówkę drewnianą ogarnąłeś, więc nie dziwię.
Dobra, zostaw mnie w spokoju, chłopie, no. Nie dość, że ogarnął lodówkę z drewna, to jeszcze ja nie wiem.
Nie, nie powiem ci, kto przyniósł materiał na lodówkę.
Ty, czekaj. Masz tu to. Masz tu parę lin. Dobra, postawię namiot tutaj.
Dziękuję. A ja sobie robię plecaczek.
Tutaj postawimy gdzieś wypierniczać.
Cium. Mam plecak.
Koks, ja też. Mamy namiot. Ej, bardzo dobry start w ogóle nam poszedł S.
No właśnie, strasznie dobre, co nie? Wszystko mamy.
Nie wszystko.
Ogarniesz te
A co nam jeszcze trzeba w ogóle?
skrzynki?
No, pewnie mamy dużo drzewa. Zaraz będzie mało, ale pewnie.
No to zrób skrzynki, dobra? Ja sobie wezmę tego.
Dobra.
I chyba pójdę odkrywać dalej, dobra?
Dobra.
Tylko czekaj, bo ci odłożę silku.
Dobra, ja przerabiam całe nasze drewno na skrzynki.
Oj, oj. Dobra, idę. Na wyprawę. Zobaczmy, gdzie pójdę. Tutaj do góry chyba pójdę. Weź te pułapki ogarnij.
No, mam zamiar po nie iść tam na dół. <laughs> Dobra, mam dużo, dużo drewna.
W ogóle mam herbatkę, mamusia mi zrobiła.
Koks.
Miodem i cytrynką.
Cyk, skrzyneczka jedna. O nie, postawiłem prawie jak upośledzony.
Znalazłem!
Co?
Jestera.
Koks.
Oj, będzie skakał za mną teraz.
Teraz będzie ten irytujący dźwięk.
Spoko, spoko. Czy irytujący. Miałem satysfakcję z tego, że znalazłem go przed tobą. <laughs>
No, chłop chodzi po całej mapie i dziwne, że on znajdzie, no.
Ale w ogóle on już chyba był widoczny. Tego nie podniósł ktoś. Bo leżał na odkrytym terenie.
Ktoś. <laughs> Chyba ty, byczku, chyba ty.
Możliwe. Czy ja znalazłem kolejne girsy? Nie, marmur.
Dobra, trzeba sobie ekwipunek poustawiać.
To, ej, to sadzimy marmur?
Pewnie, nie mam co robić, to pewnie.
Dobra.
A ja się dziwię, czemu mi muchy tu latają, jak gówno położył chłop na ziemi, no.
Chodź, zrobimy plantację marmuru.
Zesrał się i poszedł, no jak tak można? Typowy Polak.
To nie ja.
A dziwo, jeszcze te króliki nie zdechły.
Królichy.
Królika. A nie, bo ty zabijałeś je, aha.
Królichy. No nie.
W ogóle ruszałeś te pułapki, czy nie?
Nie, nie ruszałem tych pułapek.
To one się nie psują w tym, lol.
Czują się.
No to 3 dni już leżały i nie są w ogóle zepsute.
No.
Ja pomyślałem zawsze, że się psują.
W sumie to poczekam jeszcze z tymi królikami i zrobię od razu tego. Tą maszynkę taką.
No, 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 dobra,
Prestidigitator. A, pamiętam, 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 jest, jest.
A. Tą nazwę pamiętane wszystkie.
Nie. No jak się ten miecz nazywał? <laughs> Nie no wiem, Dark Sword, lol.
Tak. Jak się ta gra nazywała?
Co?
Jak się ta gra nazywała?
Chyba Minecraft...
Minecraft 2D.
Jest to możliwe.
Mam 9 marmuru.
OP. Ej, dobra, schodzimy już do cave'ów, bo mamy wszystko. <laughs>
<laughs> Jestem za.
Nie no, kiedy się schodziło do cave'ów? Chyba w tego, w lato, nie?
A ja wiem.
Ta, w lato się schodziło.
Nie byłem tam nigdy.
Jak to nie byłeś?
Nie wziąłem swojej czapki.
Serio?
No, no, mi leży.
Wow. Jesteś kozacki, Piotrek.
Dzięki, byczku.
Oj, tak, tak. Ej, bo już nie mamy drzewa, Piotrek, tak robisz właśnie. Mówi, żeby zrób skrzynki.
Ja mam przy sobie...
I już nie mamy w ogóle.
No, gościu, ja mam 16 przy...
Ale ścinałem cały dzień, ścinałem cały dzień to drewno. Cały, cały dzień.
Ja mam przy sobie 16, a mnie tam nie dostaw. I to jeszcze to są moje 16, ja tego nie ukradłem ci.
Ta, <laughs> Polak nie kradnie, już to widzę.
Ja.
Trzeba obciąć te bawoły.
No, no, no.
A co się robiło w ogóle z tego?
No tylko... No, czapkę. Chyba, tak, nie?
Możliwe, że czapkę.
Czapkę chyba... Albo chyba tego seta. Jakby z koło elefanta.
Nie, to nie wiem, w sumie musiałbym popatrzeć, ale wydaje mi się, że jakby do zimowego, do tego zimowego koło elefanta to możliwe, że trzeba było, ale do normalnego trzeba było tylko silk.
A nie pamiętam już.
A tego jestem akurat prawie pewien. A nie jestem pewien, czy tam jakby, co tam trzeba jeszcze było do tego zimowego. Cyk, drzewo obalone. O nie, 7% siekiery. Co ja zrobię bez mojego kompana?
Przeze mnie?
Nie, ty to coś polwrotka robię.
A.
Chodziło mi o siekierę.
W ogóle za niedługo będzie ta pełnia.
Pieski.
I właśnie, pieski będą. A, to poradzimy sobie.
A że piesków jeszcze nie było. A już chciałem w trzecim dniu się z nimi bić.
Poradzimy sobie sami.
No ja nie wiem, ja nie wiem.
O ciebie bym się martwił, ale ja mam umiejętności waleczne, no to tam.
Ta, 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 ta. <laughs> Umiejętności waleczne. Chłop się bije z pająkami całe życie i ma umiejętności waleczne.
No tak. To działa.
Tia.
Kolejna sawanna.
Sure thing, sure thing. Dobra, ja zbieram wszystko jak na razie.
Ja w sumie trawy więcej trochę pozbieram.
Dobra, żeby nie było na przyszłym. Od razu ściągnę czapkę.
O, ja od razu ściągnę mojego torcza.
<laughs> Chłop co torcza chce ściągać.
No bo nie wziąłem tej czapki, niestety. Skleroza, jak to mówią.
No nie. Nie rozwaliłem drzewa.
No bo mój Chester biega pusty, chodź tu, naładuję ci coś.
Ej, bo jaki plan? My chcemy na jakąś na tą lunarną wyspę się dostać, czy nie? Chyba nie na razie, nie? A w sensie ja nie wiem, co tam jest.
Ja nawet nie wiem, co to znaczy.
W sensie jakaś tam OP broń podobno jest, ale ja oglądałem troszeczkę o tym, ale już nie pamiętam, co tam było. No jest taka lunarna wyspa i tam masz jakieś przedmioty. Dobra, mam przy sobie meatballsa, więc okej. Mam mięsną kulę. <laughs> 44 trawy, więc jest w porządku. Czego jeszcze nam trzeba? Co by się na zimę przydało? Te elefanty.
Nie wiem w sumie co więcej. To elefanty, no te sety, ale no. Thermal Stone to się zrobi.
A właśnie, Thermal Stone, o tym zapomniałem.
Jakby, <laughs> dobra, połówka tego minęła. No nawet nie minęła jeszcze połówka.
No to już trzeba wszystko mieć przed tego, to inaczej nie będzie.
Tak?
Inaczej nie przeżyjemy. Trzeba jeszcze z tym zawalczyć, trzeba mieć od razu tego Living Law. Właśnie, muszę drzewa posadzić. Na przyszłość, żeby już mieć tego, możliwość walki z tymi.
Będziesz prawdziwym samcem alfa. Musisz posadzić drzewo, zapłodnić dzieciaka i zbudować dom. Dom zbudowałeś?
Znaczy, ciebie ja... Dobra, już nie... Nie.
Okej.
<laughs>
Dom zbudowałeś?
No, powiedzmy. Taki w Minecrafcie kiedyś, tak.
No, ale nie, w Monsterie tam ogarnąłeś bazę.
A, no, to jeszcze drzewo posadzę i będzie okej.